Rozebrało chorobę, a to twoja stara chciała być gwiazdą, kurwa, nie?
User in your channel started recording.
Zjebała się, kurwa, z, z tego, z okna na ziemię i na grobie sobie napisała Members okno paktofonika, pakt maczki przy dźwiękach klapy od śmietnika, ty
User entered your channel. User entered your channel. User entered your channel.
Twoja stara chciała pokazać, jaka jest szybka, to się z paralitykiem w berka
cwelu!
User in your channel started recording.
bawiła, debilu jebany, i zawsze wygrywała. A jest taka tempa,
Bawiła to się...
User entered your channel is recording.
debilu, że jak zawsze biegnie na maratonie, kurwa, to zawsze jest druga, bo jest tak gruba, że jej brzuch jest zawsze pierwszy.
User in your channel is recording. Channel is recording.
Bawił, kurwa, to się twój stary w Robin Hooda od matki rajtuzy szafy wyciągnął i z łuku brojowego w auta strzelał w kołpaki, ty cwelu rozjebany!
User left your channel. User in your channel. User left your channel. User in your channel started recording.
Twoja stara jest tak, twoja stara ma takie wodogłowie, debilu jebany, że nazywają ją na dzielni Jezioro Zaginionego Rogu, debilu.
User in your channel is recording. User entered your channel. User entered your disconnected from your channel.
Jezioro łabędzie to twoja stara na Wigilii z ojcem odpierdalała, żeście krolili te łabędzie, kurwa, ze stawu nadmorskiego, ty psychopato!
User in your channel is recording. User in your channel started recording. User entered your channel started recording.
Twój stary Lincoln Burrows z więzienia uciekł,
User entered your channel.
Zamknij pizdę, frajerze pierdolę.
cwelu!
Twoja stara jest tak tempa, że na test ciążowy zabrała ze sobą ściągi, żeby nie załamać.
User in your channel recording.
Jak twoja stara jedyne co kurwa zrobiła ze swoim życiem, to się w szafie zamknęła, najebała z ranku i śpiewała za moich braci Żydów Arbach mach fraj, ty cwelu!
User entered your channel. User in your channel. User in your channel. Your channel.
Jedyne co twoja stara w szafie robiła, to Narni szukała, debilu jebany, ale przez przypadek ją kurwa w lesie Warwik złapał i nie doszła.
User disconnected from your channel. User entered your channel.
Narni, wiesz co jedyne twój stary zrobił? Na łyso się opierdolił, czepek założył i o tyle Jędrzejczak kurwa udawał pierdolcu.
User entered your channel. User entered your channel. User in your channel.
Twój stary kurwa, twój stary zawsze jak w lustro patrzy, debilu jebany, to mu staje, wiesz czemu?
User in your channel was kicked from the server.
Bo na widok takiej pizdy każdemu by stanął.
User in your channel is recording.
Stanął to twój stary kurwa, go tir pierdolnął i się jak Ramus do świateł
User entered your channel. Your channel.
No, poturlał, twój stary jest taki gruby, że na jedyną górę jaką wszedł to Mountain Dew.
poturlał, skurwiel jebany. Jedyne kur...
User entered your channel.
wiesz czemu na twoją starą Jorik gadają?
User entered your channel.
Bo ona kurwa grobie ojca czarne msze odpierdala, skurwysynka.
User dis user entered your channel. User entered your disconnected from your channel.
No, debilu jebana, twoja stara jest taka stara, że napisali o niej legendy o Matce Słońca.
A twoja stara jest taka stara, ej weź zobacz lepiej co matka w drugim dywanie, w drugim pokoju na dywanie zrobiła taką
User left your channel. User left your channel. Connected from user entered your channel.
No.
kupę rozmieraną, kurwa
User entered your
Ty, wiesz co twoja
pierdolcy.
channel.
matka zrobiła? Ostatnio powiedziała, że jadąc na motorze, ją mucha potrąciła i miała wypadek. Taka wątła pizda.
Potrąciła!
User in your channel started recording.
Jak to jak tobie się chata paliła, to stary rury od odkurzacza na plecy założy i mówi, że Blastoisem jest i ogarnie ten pożar w
Left your channel. User left your channel.
No, założyła, założyła to twoja stara na siebie ochroniacze,
cwelu.
User entered your channel.
bo taka płaska jest, zawsze na niej się korniki zalęgały, debilu jebany.
Channel. User entered your channel. User in your channel is recording.
Założył to twój stary backpack of holding matce na plecy i je brzuch zarzucił. Powiedział, że na Juggernauty idzie cweluwa.
No. Ty, kozaku, a twoja stara jest taka inteligentna, że jak powiedziałem, żeby coś ostatnio zajebała, to poszła do lasu i liście zajebała.
User entered your channel. User entered your channel. User in your channel channel. User disconnected from your channel.
Jak to mieliście Wigilię dziewięćdziesiąty ósmy, pamiętasz?
User entered your channel. User in your user entered your channel.
Podzielcie się opłatkiem, a matka brud spod paznokci wyciąga cwelu zajebany.
User entered your channel. Channel started recording.
No, a twoja stara jest taka biedna, że jedyne czym cię okryła to kożuszkiem z kakałka, bo was na koc nie było stać.
User left your channel. User in your channel started recording.
Jedyne co twoja stara pożytecznego zrobiła, to jak poszła do mopsu i powiedziała, że pulpety unijne chce skurwysynka na święta cwelu.
User entered your channel. User in your channel is recording. User in your channel.
Pierwsza walka za nami, słuchajcie.
User in your channel recording. User in your